Kacperek z Rodzinki.pl przekazal radosna gratulacjom nie ma konca. Mateusz Pawlowski zdobyl popularnosc w 2011 roku, kiedy jako siedmiolatek zaczal wystepowac w produkcji Rodzinka.pl, która ze względu na zadawalające wyniki ogladalnosci doczekala sie wielu sezonów, lata 2011-2020. I choc serial nie jest emitowany na antenie telewizyjnej dwójki już od 3 lat, internauci na bieżąco śledza, co słychać u ich ulubionych bohaterów. Aktor, który wcielał się w Kacperka Boskiego, właśnie podzielił się w sieci radosna nowina. Ostrzegł fanów. Jakiś czas temu Mateusz Pawlowski pochwalił się wyjątkowym zdjęciem, na którym celował pewna blondynkę. Oczywiście szybko okazało się, że jest to jego dziewczyna, co wielu jego wielbicielkom złamało serce. Teraz natomiast młody aktor zakomunikował internautom, że został pełnoprawnym kierowca. Uważajcie na drogach, widzowie, bo wasz ulubiony Kacperek zdal prawo jazdy, oznajmil. Warto dodać, że mimo olbrzymiej popularności, Pawlowski nie jest aktywny w social mediach tak jak jego serialowi bracia z Rodzinki.pl, decydując się jedynie na publikację pojedynczych postów na Insta Stories. Myślicie, że niebawem wróci na szklane ekrany i zawojuje aktorskim środowiskiem tak jak inne gwiazdy wcielające się w członków rodziny Boskich? Maciej Musial, 28 litrów. Przecinek skupił się na pracy za granica, gdzie zaczyna być zauważany przez coraz szersze grono znakomitych reżyserów i producentów.